You may select opponents of your choice.
Vigrid. I've been there before. Jeanne? Cereza? The little one? Tentacles. Why did it have to be tentacles?
Okej, siema wszystkim po raz kolejny w Bayonecie. I zaczynamy oczywiście od walki z trzema Joyami. Ponieważ czemu nie? Dobra, mam prawie Torture Attack. Jeśli nic nie zepsuję, powinien... A, i zepsułem oczywiście. Dobra. To jest... One są szybkie mimo wszystko. Nie są groźne tak za specjalnie. Ale mimo wszystko swoje robią. Okej. Dobra, wow. Czemu odkryłem ten atak dopiero teraz? Jego nawet nie ma na tutorialach, słuchajcie. To jest tak samo jak ładowanie katany podczas Blade Mode'a u Sama. I czemu ona ma summon swordy wokół siebie? To jest jak ładowanie katany podczas Blade Mode'a u Sama w Revengeance. Nie jest to w żaden sposób wyjaśnione w jakimkolwiek tutorialu i trzeba samemu to odkryć, ale to naprawdę fajny manewr. A mój pies w tej chwili wariuje obok mnie. Hej Simba, no, też się cieszę, że cię widzę, wiesz?
Okej. Zaraz zacznie mi się tu łasić do nogi. Dobra, trzeba iść na dół. I zaczyna mi <laughs> lizać pada. A, stary, uwielbiam cię, ale może nie teraz, co? Obiecuję, że później się pobawimy. Teraz po prostu muszę pracować. Tak, to jest moja praca, za którą mi nikt nie płaci. Ponieważ czemu nie? No, robię to charytatywnie, tak można powiedzieć. Chociaż żadna sierota, ani żadne inne organizacje nic ode mnie nie otrzymują. <laughs> No i dajcie mi mieć swoje 5 minut. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Nie ukrywam, że tu jest lekki recykling lokacji, recycling lokacji w tej grze. Ale nie jest on też taki straszliwy w sumie. Przede wszystkim no, te lokacje się lekko zmieniają. Dobra. Zobaczymy, jakie to wrażenie na was zrobi. Okej. Wow. Liczyłem, że tego też przetnie na pół. Ale uwielbiam, jak tu są takie, nazwijmy to zalążki Blade Mode'a. Że kiedy przetniesz przeciwnika w ten sposób, to on w ten sposób się rozpada. Lub coś w tym rodzaju. Nie jest to Blade Mode, nie mylić. Ale mimo wszystko. Dobra. I tu jeszcze powinien być jeden, no właśnie. W końcu Blade Mode powstał na super silniku od Kojima Productions, z którym nie mieli zielonego pojęcia, co robić. I musieli pójść do Platinum, żeby ich ratowało. I chwała im za to, bo w Platinum w ten sposób stworzyło Revengeance. I zyskało sobie wiernego fana, czyli mnie. Dobra, to powinno być ostatnie. I boss. Znaczy boss, mini boss. My tutaj... Ach, znowu ci dwaj. Dobra. Torture attack, zanim niektóry zaatakuje i go stracę. Sorry, stary, padło na ciebie. Dobra, spróbujmy maksimum. Jest maksimum. W porządku. A nie wiem już, czy mówiłem, Bayonetta pojawiła się jako postać bonusowa. No, zaś zostawcie mnie na chwilę. Jako bonusowa postać w innej grze Platinum Games pod tytułem Anarchy Reigns, tudzież jeśli ktoś woli japoński tytuł, tak jak ja, Max Anarchy. Wow, to poszło całkiem nieźle. Pożyczę te rękawice. Wezmę sobie te pierścienie również. I chyba będę musiał tego użyć. Dobra, co mi to da?
Aha, to całym tym czymś kręci. Ale chyba powinienem to dostawić tak, żeby trafiło tutaj. No właśnie. Już mi gra sama pomaga. Dobra, w panterę i biegniemy. Muszę sprawdzić, bo ciekaw jestem, jaki jest speedrun na Bayonettę. Bo tą grę można spokojnie... O, wy! Super! Tę grę można spokojnie speedrunować. Nie mogę żadnego trafić w tym momencie. Dobra, tę grę można spokojnie speedrunować w sumie jak każdy inny slasher tego typu. Rekord speedruna na Devil May Cry pierwszy zdaje się wynosił około godziny. Chyba 50 parę minut było. Ale w sumie od dawna nie śledziłem tego, więc mogę się mylić. Dobra, piłą łańcuchową na ciebie i jeden cios i już nie żyje. Ta piła jest naprawdę fajna. Nie jestem nawet pewien, ale one chyba nie używają tej piły w walce w ogóle. Więc nie wiem, czy Bayonetta ją sobie wyczarowuje, czy jak? Siema Fortitudo, powiedziałbym, że tęskniłem, ale nie tęskniłem w ogóle, więc sorry stary, ale muszę zepsuć twój nastrój. I zauważyliście może, że pół paska zdrowia mu zeszło na samo moje użycie piły. Dobra, o fajnie. I zaraz padnie. I zaraz tu się też powinien pojawić Temperantia. No właśnie, o tobie mówiłem. Oni się jeszcze będą pojawiać. Znaczy to na pewno nie są prawdziwi Fortitudo i Temperantia, tylko jakieś ich pewno projekcje. O, to jest jego nowy, znaczy chyba nie nowy. Zdaje się, że Temperantia korzystał z tego ataku w czasie pierwszego boss fightu z nim, ale po <laughs> prostu nie zdążył, kiedy ja z nim walczyłem. No, sorry za to. Okej. Teraz na ciebie. Jak to miło, że postawiłeś swoją twarz tutaj, żebym mógł ją bić i w ogóle. Dobra. A, zdaje się, że go ogłuszyłem. Dobra, to zrobimy na tobie super combo. I trochę nie wyszło. Dobra. Aj, nie da się Witch Time'u zatriggerować w tym momencie. Szkoda. Byłoby fajnie. Już Temperantia, nie ośmieszę się, wiesz, że te ataki nic nie robią. Dobra.
Dobra, bijemy. I to nic nie da. No właśnie. O właśnie, ogłuszyłem go. Jak miło. Więc teraz mogę zrobić to. I jeszcze to. I znowu nic nie dało. No tak jest po prostu za wolny. No co tu dużo mówić. Dobra. No już prawie nie żyje. To są mimo wszystko bardzo uproszczone boss fighty z nimi. Mają niby podwójny pasek zdrowia, ale niewiele różnią się od zwykłych przeciwników w tym momencie. I po całej wielkiej robocie. Okej, możemy chyba iść dalej. Są tu tylko jakieś pierścienie za niego czy coś? Nie, raczej nie. No, po prostu idziemy dalej. A, to jest... To jest kolejny boss. Now it's spinning. It will take good timing to jump across. Okej. Więc mam tak przeskoczyć, żeby wylądować wtedy, kiedy ten dom jest, no właśnie. No udało się. Dom. To jest ten kościół, gdzie walczyłem z Fortitudo po raz pierwszy. Dobra. Okej, grab. Dobra, i kogo rzuciłem? Chyba nikogo wartościowego. Okej, grab. I po robocie. Oj, nawet mam maksimum magii w tym momencie. To jest fajne, bo to jest w zasadzie rage mode. Tylko że zamiast dawać ci zwiększone moce, gra cię nagradza za to, że nie dałeś się trafić. I to jest naprawdę fajne. Okej, tutaj definitywnie muszę przeskoczyć. I co tym razem? Aha, wy... Wow, dwaj, jacy dwaj. Cała kupa, a nie dwaj. Dobra. Okej, to mi zatriggeruje Witch Time. Dobra, teraz to i jeszcze to. I to powinno bez mała... Wow. Ej, weź ty trzymaj swoje pięści przy sobie może, co? Dobra. Łapa Blitzcranka od siedmiu boleści. Dobra. No. Pff. Oczywiście, że tak. Okej, unik się udał. Wow.
Dobra. No i fuck me. Musiał się obrócić, naprawdę musiał się obrócić. Ale to jest fajne. No, genialny moment, żeby mnie złapać. Nie powiem, żeby nie. To jest fajne, że mimo wszystko ich zwłoki? No, można powiedzieć, że to ich zwłoki zostają w powietrzu po walce, ponieważ umożliwia mi to przeskoczenie. Dobra. Ciekawe, czy coś zrobi. W związku z tym, że siedzę na nim w zasadzie. Okej, udało mi się uniknąć. Dobra, i ten był ostatni. Ale zużyłem Redshota, co niestety nie jest najlepszym rozwiązaniem. Dobra. Niestety zeszło mi Aj! Fuck me. Zeszło mi trochę HP na spadanie w przepaść mimo wszystko. Ale to akurat takie ryzyko walki z latającymi przeciwnikami jest. Mówię, i tak zostało to rozwiązane dużo lepiej niż DMC Devil May Cry. Okej, to na pewno przywoła te gryfy, ale mam to gdzieś. Nie? Wow, no to ci ciekawostka. Żadnych gryfów? Jestem w szoku. Dobra. Okej, udało mi się, ale tu zaraz i tak mi przywoła nie gryfy chyba, ale te dwa, co mnie tak drażnią. Te Agni i Rudry, no właśnie. Oni są jak Agni i Rudra, ich kolory to tak oczywiste nawiązanie do Agni i Rudry w tym momencie. Dobra, ale nie wiem, czy to są jakieś potężniejsze wersje ich? Bo te mają inne kolory. Nie mam pojęcia. Okej, mogę jeszcze jeden Torture Attack, więc masz pecha, stary. Ale tego już raczej nie przeżyjesz, jeśli mam być szczery. Dobra. Maksimum jest maksimum. O, przeżyłeś. Brawo. Czyli to są definitywnie potężniejsze wersje, bo nie ma szans, żeby przeżył ta poprzednia wersja, żeby przeżyła podwójny Torture Attack.
Dobra. Chodź tu, gnoju. No, aj! Dobra. Przydałby się witch time. Nie ukrywam. W ogóle chcecie porównania? Chcecie porównania między hardem a normalem w tej grze? Na hardzie z tymi kolesiami walczy się w prologu. Więc sorry, ale hard to hard. Oh, fuck! Aj, chciałem wyjść do menu i się podleczyć, ale... Dupa zbita, siara. Dupa zbita. Nie, to było ryba. A wtedy dupa zbita. Dobra, powalczę z nimi jeszcze raz, co mi tam? W końcu muszę. Okej, muszę cały ten fragment przejść. Ale w jednym z nich był schowany regenerujący magię czy coś. Nie, teraz nie było. To wcześniej był. Dobra, po prostu przebiegnę tutaj panterą. Rozwalę ciebie dla tej kuli. Zawsze to jest jakaś szansa na dodatkowe pierścienie. I zajmę się tymi dwoma. O, Torture Attack. Dobra, w porządku. Nie będę narzekał na Torture Attack. Nigdy nie narzekajcie na Torture Attack. Dobra. Jest. No i to mu zajęło mniej więcej pół HP. Aj, wow, co za tornado. What the... O, dobra, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje. Okej. Dobra. Muszę się pozbyć tego. Nie no, ja totalnie nie wiem, nie mam pojęcia, co się dzieje tutaj w tym momencie. Sorry. O, a, o. Dobra. Ci to już są... Nie, to nie ma, to jest mocniejsza wersja. Są super bardziej agresywni. Dobra, udało się. I czy zostawiłeś mi rękawice? Powiedz proszę, dziękuję ci za rękawice. Dobra. Tego ataku z pewnością nie miała poprzednia wersja. O, Torture Attack. Super, to się przyda. Tego ataku z pewnością nie miała poprzednia wersja. Więc są mocniejsi. Tego mi było trzeba. Mocniejszej wersji. Najbardziej wkurzających przeciwników w tej grze. Dobra. Okej, udało się. Tym razem. A mimo wszystko i tak mi odebrali pół HP. Z nimi nie ma żartów. Z tymi kolesiami naprawdę nigdy nie ma żartów.
What happened to Mummy?
Well, you see, she just went to look for something, that's all. I can't believe that witch, placing a poor helpless child under her spell. If she did anything to this little girl's parents, I swear.
Mummy.
No, no need to cry. We'll get you to your mom in no time. Here, I've got some candy if you want.
Mmm. What is this? It's yummy.
I don't know. It's candy. Strawberry, I think.
Hey, Kitty, I've got some yummies. Would you like some?
Is that cat your friend?
Yes, he is. His name is Cheshire. He's cute, isn't he?
Cheshire. What a stupid name. Well, so much for taking the highway. That just means we're gonna have to find something else. Now, all I have to figure out is what to do about you. So, Cerecita, that woman's really your mom?
Uh-huh. My mummy is strong, and she protects me from scary monsters.
Monsters? I don't think you know who the real monsters are. Huh?
Okej. Więc zabawiałem się tam trochę. W ogóle, słuchajcie, przypomniała mi się historia. Jest taki artbook, który koniecznie muszę sobie kupić. The Eyes of Bayonetta, w którym są wszelkie... W którym są po prostu pokazane wszelkie, wiecie, poza tym. Wszelkie różne shenanigansy podczas tworzenia tej gry. I, aha, to jest ta <laughs> sekwencja, o której mówiłem parę odcinków temu, że muszę napełnić to miejsce wodą, więc muszę pozabijać te potworki. Tam w ogóle są pokazane wszelkie shenanigansy podczas tworzenia tej gry. I jednym z tych shenanigansów było to, że Bayonetta na początku nie miała okularów. Więc kiedy domontowali okulary, ktoś tam z góry z Segi chyba przyszedł i powiedział: słuchajcie, ale musicie jej usunąć te okulary, ponieważ no w to jakoś tam negatywnie wpływa na sprzedaż czy cokolwiek. Nie mam zielonego pojęcia, ile w tym jest prawdy, że to źle wpływa na sprzedaż, ale okej, umówmy się, że niech im tam będzie, że źle wpływa na sprzedaż. Więc co zrobił Kamiya? Powiedział nie. I <laughs> nie tylko to. Przez kilka miesięcy kłócili się z tym kolesiem z marketingu czy w ogóle o wstawienie okularów w Bayonecie. I w końcu ten koleś sobie odpuścił, bo Platinum było bardziej uparte, niż on miał cierpliwość w tym momencie. Czy tam wiarę w ten projekt, czy cokolwiek. Więc co się stało? W ramach zemsty <laughs> Kamiya zarządził, że wszystkie postaci w grze mają mieć okulary. Wszystkie. I Enzo ma okulary. Cereza ma okulary. Rodin ma okulary. Luka podobno też ma gdzieś okulary, chociaż teraz starałem się zauważyć, ale niestety nie dałem rady. Może to ja, może ma je gdzieś schowane. Trzeba by się naprawdę przyjrzeć modelowi postaci. Nie chcę nic mówić, ale Jean ma okulary przecież. Jeszcze zobaczycie jednego kolesia, on się tu pojawi. On też będzie miał nie do końca okulary, ale będzie miał mono to się nazywa? Chyba tak. Chyba tak się nazywało to coś, że takie jedno szkiełko na jedno oko. Tacy stereotypowi brytyjscy dżentelmeni noszą takie. Szlachta Wielkiej Brytanii. Dobra. Okej. I co mi to dało? Aha, to, że mogę się w ogóle poruszać po tej wodzie. Więc w ten sposób powinienem móc doskoczyć, no właśnie. I powinienem móc sobie też wynieść w końcu z tego gówna, zwanego Paradiso. Bo zaczyna się robić tu trochę nudno. No i skończyłem level, jak miło. Ciekawe, co dostanę. Naliczyło mi 2 dedy i druga kamienna statuetka w czasie tego playthrough. Łop! To się musiało stać. Ale okej. I tak pobiłem swój rekord, więc czemu nie? Dobra, jeszcze zaliczymy tylko Angel Attack. Tak zwany. Wow! Wow! To jest mnóstwo kul.
Dobra. Okej. Aj, zasłonił ten strzał. Dobra. Angel Attack to jest... Nie jest to wkurzająca minigra. I jest całkowicie jakby zbędna, w sensie, że nie musisz jej robić nawet. Ale mimo to można się pobawić. Można coś tu wygrać. I to jest całkiem fajne, bo takie minigry akceptuję akurat. Że nie musisz nic robić i możesz to całkowicie pominąć, ale jak się tym pobawisz, to nawet nie jest to takie denerwujące. Fajne rzeczy można wygrać. I mam 100 tysięcy. A ja będę musiał wydać na Red Hot Shota. Więc... No nie do końca mam 100 tysięcy. Ale okej. Dobra. Co czeka nas teraz? Niech pomyślę. Aha. Czyli kolejny boss fight będzie na tym levelu. Jeśli nazwa levelu zaczyna się The Cardinal Virtue of coś tam, to to będzie boss fight. Dobra, słuchajcie, więc to była Bayonetta. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia przy innej okazji. Trzymajcie się, no i na razie, cześć.